Grzegorz Sanecki po gali, e, po gali, no patrz, to się ta gala, zapomniałem do końca, jak ta gala się nazywała. No właśnie, po gali Granda Pro. E, gratuluję zwycięstwa. E, I zapytam od razu tak, bo e, początek tej walki chyba nie był zbyt łatwy dla ciebie. Widać było, że rywal tam ma jakiś pomysł, szybkie zejście do parteru, chyba, chyba szukał tam swojej szansy.
Mm, tak, nie wiem, czy nie pomyśli, no na pewno trochę zaskoczył, bo wiedział, po co przyszedł, od razu wszystko, co tylko mógł, to wyłapywał i próbował obalać. No ale jakoś nie, nie czułem się zbytnio zagrożony tak naprawdę i ani w parterze, ani pod siatką. Fakt, tam udało mu się obalić, no ale to, to było kontrolowane na, na, nawet z dołu. Więc no, zrobiłem to, co chciałem i, i tyle.
Mówisz, że za bardzo tam nie było żadnego zagrożenia w tej walce, specjalnie nie czułeś jakiejś specjalnej presji, jeśli o to chodzi, a w ogóle taka walka tutaj toczona na, na gali pierwszej takiej zawodowej w Legii, to co, to większa presja była przed samą tą walką niż podczas niej?
Nie, chyba nie. Chyba nawet bardziej pomogło ten doping, te wszystkie chłop-, wszyscy chłopacy, którzy przyszli, zajebista sprawa, naprawdę dziękuję wszystkim. Super doping, no nie spodziewałem się. Wszystko to super wyszło, naprawdę.
Druga twoja walka zawodowa to była. No właśnie, w porównaniu z tą pierwszą walką zawodową, jak postęp, jak oceniasz sam swój postęp?
Ciężko ocenić postęp, bo pierwsza była dwa tygodnie temu i kategorię wagową wyżej. No na pewno ta trwała trochę dłużej. No i troszkę inaczej się potoczyło. Ta, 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 tamta pierwsza walka się skończyła nokautem w, po czterdziestu sekundach. Tutaj y, przeciwnik to trochę więcej e, pokazał, to trochę dłużej z nim się pomęczyłem, no ale do przodu.
Do przodu, Legia Fight Club, bo ten, ten klub właśnie reprezentujesz. To dzisiaj też tutaj było parę razy podkreślane. Powrót do tradycji, powrót do czegoś, co kiedyś też stanowiło sile tego klubu. Właśnie sporty walki teraz rozszerzono, te najbardziej popularne. Ty w jaki sposób trafiłeś akurat do Legia Fight Club?
Ja akurat jestem z Warszawy, od dziecka chodzę na Legię, więc to nie, nie trudno było tutaj trafić, prawda? Jak tylko się otworzyło, to, to od razu przyszedłem, no i jestem.
Wcześniej gdzieś szukałeś e, jakiejś ewentualnie możliwości trenowania poza, poza Legią?
Wcześniej, wcześniej zaczynałem w ogóle w, Koka-, w Copacabanie. Stamtąd w ogóle jest mój przeciwnik. Później u, u Pawła na stuli trenowałem M M A już głównie. No i jak otw- otwarto L F C, to tutaj już przyszedłem.
I rozumiem, że tu pewnie zostaniesz na dłużej. Pewnie to jest akurat twoje miejsce, w którym chciałbyś dalej się kształcić, jeśli chodzi o sporty walki.
Tak.
Powiedz, z kim pracujesz tutaj w Legia Fight Club?
Głównie pracuję z Kubą Zawadzkim, specjalistą od parteru, tak, czarnym pasem B J J. No a poza tym to jeszcze oczywiście Karol Łada, Muay Thai, Pan Kosedowski, Gajda od boksu, no, Wojtek od crossfitu, no naprawdę jest z kim popracować, tak? A, a wszystko to z Kubą staramy się spiąć w, w M M A.
Jutro wybierasz się na mecz?
Oczywiście, oczywiście, a później na starówkę.
A później na starówkę, czyli jesteś przekonany stuprocentowo, że będzie taki sam sukces jak dzisiaj twój w tej walce.
No tak, jestem przekonany.
Myślisz, że szybki knockout może jakiś być?
Może większy troszkę sukces jutro będzie, jak na przykład w walce wieczoru dzisiaj.
Rozumiem, rozumiem, czyli w tym kierunku bardziej. Słuchaj, jeszcze zapytam cię, pozwól, bo e, tak oglądając e, ten twój pojedynek, e, miałem wrażenie, że ty rzeczywiście szukasz, nie wiem, może, może to złe wrażenie, szukasz bardziej stójki, ale ground and pound, tego typu rzeczy bardziej ci odpowiadają.
Nie, akurat lubię ground and pound, bardzo lubię uderzać w parterze, ale jakieś kolanko w stójce te, też super, no te, tego, tego szukałem. Akurat właśnie e, przeciwnik był przygotowany na, na, na wyłapywanie czegokolwiek. Obrotówka poszła, wyłapał, kolano poszło, wyłapał, no. Akurat tego to chciał i tego szukał, no. Myślę, że w drugiej rundzie już bym to wszystko ogarnął, już bym tak nie wyłapywał, no ale nie było drugiej rundy, więc, do, więc dobrze.
No jest bardzo dobrze, nawet można powiedzieć. Dwa tygodnie temu e, udanie, teraz znowu udanie. Kiedy kolejna walka? Znowu za dwa tygodnie, czy jakiś trochę chwila odsapnięcia? No, ewentualnie świętowania na starówce, a potem, potem co, jakiś plan już na kolejną walkę?
Na razie nie mam planu, bo tak, teraz walka, dwa tygodnie temu walka, cztery tygodnie temu jeszcze amatorska walka na W C A Fight Night, więc chwilę muszę odpocząć, zrelaksować się, no i nie wiem, za, za tydzień, dwa na spokojnie do treningu wrócić i dopiero będziemy myśleć.
To w takim razie czekamy na twoją kolejną walkę. Ta rzeczywiście była warta tego, żeby ją zobaczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.